Cześć, witam. Dzisiaj tak na szybko. Ostatnio w poprzednim filmie pokazałem, że kupiłem grzałkę do zbiornika. 2 kW ma ta grzałka. Tą grzałkę miałem włączać tylko czasem, ale chciałem sprawdzić tak naprawdę, jakie będzie miała zużycie jako wspomagacz. I to jest tak, ona była włączona przez calutki miesiąc. I to jest 65 kWh, 66 prawie zużyła przez miesiąc. Miesiąc czasu, 66 kWh. Ona jest cały czas podpięta i chodzi cały czas, czyli wspomaga pompę, plus fajnie wyszło to, że ona tak naprawdę dogrzewa cały czas tą wodę, że pompa nawet się nie włącza, bo spadnie dajmy na to 5 stopni, czy 6, coś takiego, bo pompa trochę ma taki późny zapłon, jeśli chodzi o grzanie wody użytkowej. I grzałeczka szybko dogrzewa i tak szczerze mówiąc jest prawie, jest cały czas woda ciepła. I to jest, mi się wydaje, duży komfort na plus, jak dla mnie, i mi się wydaje, że ta grzałka po prostu będzie jednak cały czas włączona, bo woda jest cały czas na bieżąco ciepła. Dodatkowo wspomaga pompę, więc dużo szybciej się nagrzewa woda. Teraz tak, dobra, szybko, jeśli chodzi o zużycie. Mieliśmy inaczej. Mamy 2150 kWh na dzień dzisiejszy. W tamtym miesiącu było 1953. To jest 197 kWh zużyła przez luty. 197 kWh. Ogrzewanie domu plus woda użytkowa, czyli do tych 197 doliczymy te 66, tak? No bo jednak wspomaga pompę, więc pompa mniej zużywa energii na ten podgrzew wody. Luty, no chyba wiemy, że jednak był ciepły. Wszyscy myśleli, że będzie mroźny, a jednak się okazało, że był ciepły. Dopiero teraz ten tydzień w nocy spada do minus 5, 6. Rano też jest koło minus 3, 4. W dzień jest ciepło, 5 na plusie, 6. Także nie jest zimno. Pompa się rzadko włącza, jeśli chodzi o ogrzewanie. Cały miesiąc, ja nic nie regulowałem, cały miesiąc na ogrzewaniu jest 27 stopni ustawione. Wcześniej tam regulowałem na 26, 28, 27. Teraz nic nie regulowałem, jest cały czas 27 stopni. Nic nie zmieniałem.
I teraz tak, w domu jest salon, kuchnia 23 stopnie średnio. Cały czas, w sypialniach jest po 20, bo tak ma być i tak jest. Także mi się wydaje, że jest dosyć ciepło, a zużycie jest bardzo niskie. No to co, to chyba w tym miesiącu na tyle. Podałem stan licznika, tak żeby po prostu wszyscy widzieli. Jakby nie patrzył, dom szkieletowy no jest ciepły, tu jest praktycznie sama wełna w ścianach, tak? I strop, i dach, także to od tego właśnie głównie zależy, od ocieplenia. Jak to się przekłada później na zużycie tego prądu, nie? Dobra, to w takim razie kończymy na dzisiaj. Także do następnego, do za miesiąc. Cześć, cześć, trzymajcie się.